Cześć Magda.
Witam.
Magda, dlaczego nazywam się Żmija?
<laughs> Nie to, że pełzam, ale czasami bywam kąśliwa.
A no właśnie. Magda, pierwsza w waszym przypadku klasyfikacja motocykli roku, motocykli, które wybraliście w grupach. Pierwsze Ducati Diavel. Byłem naprawdę pod dużym wrażeniem, bo ten motocykl kocham. Jak znajdujesz całą konkurencję?
Znaczy, wydaje mi się, że jak rozmawiałam z importerami, Ducati Diavel jest najlepiej sprzedającym się motocyklem Ducati w Polsce. W związku z czym e, to nie jest dużym zaskoczeniem. Wydaje mi się, że no, użytkownicy wybrali to, co rzeczywiście kupują i to, co ich interesuje, jeżeli chodzi o motocykl roku. Reszta klasyfikacji też była całkiem przewidywalna. Na przykład w jednej z kategorii wygrał R tysiąc dwieście G S.
Koniecznie, to musiało być.
Koniecznie. E, pojawiła się też Yamaha, e, pojawiła się też Honda, więc tak naprawdę w plebiscycie mieliśmy pełny przekrój, który pokazuje, czym interesują się ludzie.
No może z wyjątkiem Kawasaki, Suzuki i paru jeszcze firm, które gdzieś wcięło po drodze.
Tak.
Mam do ciebie pytanie. Na, na twoim stoisku znalazł się motocykl Nergala. Jakim cudem akurat jego motocykl tutaj?
Przede wszystkim powód był bardzo dobry, bo skończyliśmy dziesięć lat. Chcieliśmy zaprezentować wyjątkowy motocykl. Naszą tradycją jest pokazywanie motocykli, które nie są seryjne, motocykli zawodników, motocykli bardzo ciekawych innych. No i stąd pojawił się pomysł właśnie na ten motocykl, który jest rzeczywiście inny. No nie ma drugiego takiego samego motocykla.
Nie da się ukryć. Parę osób twierdziło, że to nie jeździ. Okazało się, że
Jeździ. Nie wiem, jak jest z zakrętami, aczkolwiek w momencie, kiedy koledzy z Game Over Cycles wjechali na halę, e, rzeczywiście zbiegła się od, ochrona, e, wszyscy zobaczyli, że rzeczywiście to jeździ e, i można spojrzeć po prostu na opony. Na oponach widać, że to nie są now-, nówki sztuki założone, więc się da.
może z oszczędności, bo tyle na tę blachę wydali, że aż dymi. Powiedz mi, czy Nergal ma prawo jazdy?
E, nie odpowiem na to pytanie, trzeba by było zapytać jego.
Ja wątpię, bo to wiesz, chudzina, ja go bardzo lubię i bardzo szanuję. Natomiast jest to chudzinka i bałem się, że tej, tego sprzętu raczej by nie podniósł, gdyby się przechyliło dwadzieścia stopni, ale wygląda naprawdę imponująco. Z drugiej strony, no nie, głupie to porównanie, ale kiedyś Michał Wiśniewski też miał Harley'a całego w brylancikach. Przepraszam, ale to wiocha straszna. Natomiast e, Swarovski tam podobno go oblepiał. Natomiast to wygląda jak rzeźba w metalu. I chyba o to chodzi, żeby tacy ludzie o tak wyczesanym umyśle, chociaż czasami z kwiatkami latają do rodziców, na przykład narzeczonej, e, mieli coś tak wyczesanego.
E, wydaje mi się, że wiesz co, w ogóle wybór motocykla jest bardzo subiektywną rzeczą. I jak kupujesz motocykl, to wchodzi w grę wiele aspektów. Wchodzą w grę emocje, względy, e, stylistyczne, no mówię to, jak wygląda motocykl, to jak jeździ, to już jest kwestia wtórna, zależy na czym komu zależy, tak bym powiedziała.
Żmijka, ja bym podzielił na parę kategorii. Motocykle do lansu, motocykle do jeżdżenia, motocykle do podróżowania i motocykle do pokazywania.
Tak.
I ten jest motocyklem do pokazywania.
Tak, no wiesz, w garażu może stać wiele motocykli, <laughs> więc e, można wybrać po każdym do każdej rzeczy.
E, powiem jedno, lepiej po ciemku w garażu nie szukać włącznika do światła, kiedy on tam stoi, można sobie popruć gacie. Wszystkiego dobrego, jeszcze kolejnych przynajmniej stu lat ścigacza kropka p l.
O Jezu, to już chyba nie ze mną po tych stu.
Żmijka, jesteś nie do zabicia, sama to powiedziałaś, trzymaj się, dzięki ci wielkie.
Dziękuję.
Hej.